Witamy na konferencji prasowej zespołu Uśmiech, zespołu inscenizacji tanecznych Uśmiech. Dlatego wszyscy jesteśmy tak bardzo dzisiaj uśmiechnięci, ponieważ mamy ku temu liczne powody. Po pierwsze, marzymy o niebieskich migdałach, to też nam daje taki powód do uśmiechu. A po drugie, chcieliśmy Państwa zapraś-, zaprosić na wyjątkową premierę. W najbliższą środę o godzinie siedemnastej zapraszamy Państwa na premierę musicalu. Jest to autorski projekt pani Ewy Lubacz i, tak jak powiedziałam, zespołu inscenizacji tanecznych Uśmiech. Ten zespół tworzą aktorzy, którzy są tutaj ze mną, natomiast są też rodzice, dlatego że rodzice są bardzo ważnym elementem całego zespołu, zresztą biorą też udział w przedstawieniu. Powiem tylko, że oprócz zespołu inscenizacji tanecznych Uśmiech są też aktorzy grupy teatralnej Horyzont. Jest to grupa teatralna prowadzona również przez panią Ewę Lubacz. Jest to grupa działająca przy Wojewódzkim Domu Kultury. Oraz w ten projekt włączył się chór garnizonowy Wojewódzkiego Domu Kultury pod kierownictwem pani Edyty Bobryk. Chciałam jeszcze przeczytać tutaj informację, że twórcami są pani Ewa Lubacz, tak jak powiedziałam. Za muzykę odpowiadał pan Andrzej Izdebski, to znany muzyk, kompozytor. Michał Lach, scenografia. Pani Renata Łebek i Anna Michalczyk były odpowiedzialne za kostiumy. Pana An-, pani Anna Ściwiarska i Hubert Glogauer, dokumentacja fotograficzna. Chcieliśmy Państwa wszystkich zaprosić za pośrednictwem mediów, żeby przyjść i zobaczyć ten wyjątkowy spektakl, dlatego że gwarantuję Państwu, że wychodząc będziecie Państwo mieli łzy w oczach, dlatego że jest to spektakl wyjątkowy, jeżeli chodzi o tą warstwę artystyczną, o warstwę muzyczną, ale przede wszystkim jeżeli chodzi o przekaz, który jest bardzo ważny, taki uniwersalny i na, na, na nim nam przede wszystkim e, zależy, czyli żeby pokazać, że każdego trzeba szanować, każdy ma swoje miejsce w społeczeństwie, a zespół Uśmiech, no, pod kierownictwem pani Ewy Lubacz, którą tu bardzo cenimy, lubimy, kochamy, szanujemy, no, wchodzi na następne poziomy rozwoju. Jestem bardzo dumna z zespołu, ale to tak bardzo, bardzo i to jest taka perełka Wojewódzkiego Domu Kultury. Także tutaj przy mediach chciałam podziękować Wam, artystom, dlatego że jesteście niesamowici, wyjątkowi i jesteśmy z was wszyscy bardzo, bardzo dumni.
Ja również z tego miejsca chciałabym przede wszystkim podziękować za to, że możemy taki projekt realizować. Było to możliwe dzięki środkom pani marszałek Renacie Janik, pani marszałek województwa świętokrzyskiego. Dzięki tym środkom ten projekt w całości, złożony projekt mogliśmy realizować. Częścią oczywiście najważniejszą był spektakl. To przedsięwzięcie artystyczno-integracyjne. Zależało nam, żeby ze swoim przesłaniem, ze swoją wyjątkowością zespołu Uśmiech dotrzeć do innego widza niż do tej pory, ale także żeby współgrać, współpracować z innymi artystami. Dlatego zaprosiliśmy kilku aktorów z grupy Horyzont. Jest dziś z nami Ania Momot, która również występuje w tym spektaklu. Ponadto całą dokumentację fotograficzną, całą oprawę medialną tworzyli nam Anna Ściwiarska i Hubert Glogauer. Zapraszam Państwa również na wernisaż wystawy, bo te zdjęcia, mnóstwo zdjęć, które powstały podczas całego procesu, zawisną tutaj w foyer i w dniu premiery będzie również otwarcie wystawy fotografii. Zachęcam. To jest spektakl, w którym osoby z niepełnosprawnością intelektualną mają swój wyjątkowy głos. Przedstawiają się, mówią językiem, który dobrze znają, językiem twórczego, artystycznego przekazu, którym posługujemy się jako Uśmiech od dwudziestu sześciu lat. Z tym, że tym razem będzie to wyjątkowe przedsięwzięcie, bo do tej pory nie było musicalu, nie było w ogóle spektaklu mówionego, nie mówiąc o śpiewanym, więc to będzie nowość. To było przedsięwzięcie, w którym sami musieliśmy przełamać pewne schematy i utarte szlaki. Musieliśmy rzucić się na głęboką wodę i wyjść ze swojej strefy komfortu po coś nowego i pięknego. Bardzo się cieszę, że w tym projekcie też wziął udział kompozytor Andrzej Izdebski, który jak tylko do niego zadzwoniłam i opowiedziałam o tym projekcie, nie mówiąc w ogóle, czy mamy na to jakieś środki i, i pomysły, czy ten projekt w ogóle przejdzie, od razu się zgodził na tak fantastyczny pomysł i jestem mu za to wdzięczna, że, że wziął udział w całym tym projekcie, bo rzeczywiście muzyka jest na profesjonalnym, wysokim poziomie. Bardzo się cieszę, że w tym projekcie wzięli też udział aktorzy z Teatru Horyzont. Dla nich też to pewnie nie było łatwe zadanie. Ania coś na ten temat <laughs> może powiedzieć. Więc to była taka wzajemna wymiana, wymiana energii, wymiana doświadczeń, ale też poznawanie siebie i oswajanie się ze sobą, zarówno osób z Uśmiechu, jak i z Horyzontu. Bardzo się cieszę, że muzycznie wsparł nas chór garnizonowy i słychać to w nagraniach. Dziękuję bardzo pani Edycie Bobryk, która tym chórem kieruje.
Szanowni Państwo, w momencie, kiedy zostałam poproszona przez Ewę, zapytana, czy nie chciałabym wziąć udziału w projekcie, zgodziłam się w ciemno, tak naprawdę nie wiedząc, jaką rolę odegram w tym musicalu. Powiem szczerze, że na etapie prób, kiedy to wszystko się tworzyło, było wszystko idealnie okej, tylko w momencie, kiedy weszliśmy na scenę już z całą inscenizacją, ze światłami, kiedy już wszyscy się wczuli w swoje role, miałam taki kryzys, bo odgrywam, no nie będę ukrywać, że odgrywam tutaj czarny charakter i Powiem szczerze, że niektórzy się przerazili moim zachowaniem na scenie, mówię tutaj o uczestnikach, ale wy, wytłumaczyliśmy sobie wszystko, że jest to tylko gra aktorska i absolutnie wszystko, co się dzieje na scenie, jest tylko chęcią pokazania naszego społeczeństwa, naszego życia. Także bardzo dziękuję jeszcze raz, że mam możliwość wziąć udział z tak przesympatyczną grupą i osobami. Dziękuję ślicznie.
Spektakl muzyczny Witajcie w naszej bajce to spektakl inspirowany Akademią Pana Kleksa. Jest to niezwykła szkoła, niecodzienna, którą prowadzi pani Balbina Bzik. I rzeczywiście to jest taka szkoła, <laughs> to jest takie miejsce, w którym każdy chciałby się uczyć, nie tylko dzieci, każdy. I każdy powinien takiej szkoły doświadczyć. Ale tak jak w Akademii Pana Kleksa, zawłaszczyć tą całą przestrzeń i tą szkołę chce pani Dryl, która nie znosi tego rodzaju ekspresji, która chce porządku, dyscypliny i takiej tradycyjnej szkoły. Ale nie będę zdradzać zakończenia, chociaż kto, kto czytał Akademię Pana Kleksa, może się domyślić, jak to wszystko się kończy i kto wygrywa w tym starciu. Natomiast to jest tylko pretekst do wyrażenia pewnych uniwersalnych treści, które tym bardziej rezonują i docierają, jeżeli są wyśpiewane, jeżeli są wytańczone i wyrażone przez osoby z niepełnosprawnością intelektualną.
Mamy nadzieję, że z tym spektaklem będziemy mogli bliżej wiosny i bliżej lata pojechać gdzieś w Polskę i pokazać go innym ludziom i innym zespołom. Dać im przykład na to, że coś, co się wydaje niemożliwe i nieosiągalne, jest do zrealizowania i jest do zrobienia. Także zapraszam na środę na godzinę siedemnastą na spektakl.
Zapraszamy!